Cześć, Papas Fryzjeria To Go, zamówienia w Papa'sach, odcinek kolejny. Do tej fryzjerii To Go to już w sumie piąte zamówienie robię. 21, 29, 128 i 129 odcinek. Na tych odcinkach są właśnie zamówienia z fryzjerii To Go. I teraz mamy odcinek właśnie 130. Nie. Odcinek jest nie ten. Odcinek jest 157 już dzisiaj. Tak więc może ktoś zauważył, że akurat na planie dzisiejszych zamówień w papa'sach jest błąd z numeracją. Natomiast dobra, mogę robić to zamówienie, nie zważając na to, że jest jakaś tam błędna numeracja przy tam na początku, nie? Nie na początku, no w postach, nie? Dostaliście posta z błędną numeracją odcinków. No akurat chyba dobrze, że mówię o tym w jednym odcinku, a nie we wszystkich siedmiu dzisiaj, co? Okej, tutaj jest peppermint, potem jest tutti frutti, miksowanie niebieskie. Mamy dalej śmietanę truskawkową, białą czekoladę, tropikale, tęcza, oreosek oraz dwa żelusie. Dwa żelkowe węże. Dwa żelkowe węże. Mam nadzieję, że mnie było jakoś tam słychać, bo wiem, że przyspieszanie w tej fryzjerii mocno mnie zagłusza, ścina i nie słychać. Tropikale, tęcza, oreosek oraz żelek. I zamówienie zrealizowane. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z zamówieniami w papa'sach lub czym innym. Cześć!